Ja nazywam się Kerlik, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w League of Legends. Idziemy sobie Quinn na bota. Bo czemu by nie? W sumie tak, dawno nie gram AD Carry. Zrobię sobie też taką małą sztuczkę, ponieważ jestem tu w chwili obecnej ograniczony przez FPS. Zrobię sobie uncapped, bo niestety jak mam uncapped, czyli jakby nieograniczoną ilość FPS-ów, to strasznie mi ekran mruga. Niestety nie wiem, czy to jest wina monitora, czy karty graficznej, ale prawdopodobnie monitor po prostu jest już dosyć stary i nie nadąża. Więc no albo mam 60, można niby jeszcze włączyć vertical sync i wtedy rzeczywiście nie mam tego mrugania na ekranie, ale to z kolei powoduje, że ekran jakoś tak dziwnie chodzi. Dobra, w sumie mogę wziąć Q na początek. I włączymy sobie muzę, bo w sumie to też jest istotne. Taki klimacik co nieco przyjemny się zrobi wtedy, bo niestety nagrałem jeden odcinek bez muzyki, ale tą muzykę akurat mogę dodać, to nie ma problemu. Generalnie mam wszystkie, coś mi brakuje tutaj, jakiś Wayne chyba. Nie, coś missing jest w sumie. Jak widać, jak widzicie, staram się nie ominąć tego jednego miniona, ale z kolei straciłem drugiego, który był obok. Mam wszystkie skiny do Quinn, ale jakoś mam ochotę na tego. Uuu, było blisko. Quinn jest w chwili obecnej bardzo, bardzo mocna i to mi się w niej podoba. Lubię ją, bardzo lubię Quinn, zawsze lubiłem Quinn. Mam nadzieję, że nie dostanie specjalnego nerfa, to znaczy nerf jej się na pewno należy. Lekki, ale bez przesady. No i Kassadin zginął, First Blood, Fizz ma full HP, nie no, połowę życia, więc nie wiem, co ten Kassadin odwalił takiego tam. Dobra, ma dużego minionka, dobra. Teleport na mida, czyli Kassadin ma teleport. Mamy jednego Ignite'a, w ogóle Twisted Fate jest na topie. To jest interesujące, nawet nie wiedziałem. A w tym teamie będzie brakować jakiegoś tanka. Generalnie team mamy całkiem ok. No. Musiałem już tego heala użyć, ponieważ byśmy tu poginęli. Gdyby nie on. Albo przynajmniej Leona by zginęła.
Myślałem, że jeszcze zabiję tego typa, ale niestety shield go nieco, nieco uratował. Zresztą ten autoatak by i tak prawdopodobnie go nie zabił. Jednak nie mam jeszcze takiego damage'a. Nie ten czas. Uuu, złapał mnie skurczybyk. I nara. Dobra, łyknęła potkę. Pytanie, czy ktoś tu się jeszcze czai? Chyba nie. Dobra. Ale mam ochotę w nią wbić. Ale powoli nie mam many na takie akcje. No i Thresh też ma... Jak to się nazywa? Relic Shielda. Myślisz, że tylko ty masz? Nubki. Znaczy, kiedyś bardziej to Q mi się podobało na Quinn, to znaczy... Jeszcze, bo ta Quinn po reworku... A nie mogę dojść do minionów, bo się boję trochę. Po reworku ta Quinn trochę inaczej to Q działało.
Story again.
Udało mi się trafić pomiędzy miniony. Nikt tu nie idzie do nas czasem. A raczej nikt, ale zajebiście. Pięknie to wyszło. Sobie tu warduję na szybko. No, postaw. Żeby mi tu nikt nie przyszedł czasem. Prawdopodobnie Rengar mógłby się pokusić, chociaż bardziej na Leonę niż na mnie. Radziłbym się trzymać z dala tych krzaków. Dobra. Sobie szybciej to pusznę.
Comes out.
No. W sumie nie zwróciłem uwagi na to, jak poszły summonery. Dwie potki i tak, i tak. Dobra. Szkoda, że nie mam szóstego levelu. Wtedy bym szybciej wrócił na linię. Kassadin ma trochę więcej farmy, ale ma defa. Nasus. Jak on stoi z farmą? 57 staków. Nie wiem, która jest w ogóle minuta. Szósta, więc chyba całkiem tak porządnie ma te staki, bez takiej specjalnej rewelacji.
There's always a
Ale też nie tak słabo, więc myślę, że będzie miał przeciętnie. Generalnie Nasus jest mocny na Quinn. Będę miał z nim niewątpliwie problemy. Kurde, ta linia się fajnie puszuje na ich korzyść. Fuck me. Aha, i po healu, dobra. Można napisać, że bot heal. I w sumie gra.
Trochę mam za głośno, jeszcze mnie trochę głowa boli. Nie wiem czemu. Mam wrażenie, jakby był na kacu, chociaż nie jest na przecież. No. O, spudłowałem. Idziemy po tripla? O, come on! Come on, był blisko, ale dobra, kill poszedł, więc jest dobrze. Prawie. Mam 3-0, więc... Ale tak. Brakuje mi jednej rzeczy. Fizza na midzie. Trochę mnie to boli, ale mam heala. Chociaż z drugiej strony... No nie no, ja to muszę najpierw puszcząć. Ja nie mogę iść tam na te Drake'i. Bo nie przeboleję tego, jak ona znowu dostanie farmę i będzie miała pusznięte. Dobra, teraz mogę iść. Pink jest zdjęty. 0-2 Kassadin. No tak słabo bym powiedział. No tak średnio. Cyk, cyk, Rengar gdzieś tutaj sobie rada, więc jest git. Dobra. No i gra. Można by nawet przykład jeszcze tego kraba zrobić. Ale to nikt nie chce. Dobra. Ja się bardziej tak trochę cofnę. Kupimy sobie buty. Mam ochotę nawet na Zilla. Też daje movement speed. Jak się bawić, to się bawić. W sumie Zil będzie spoko. Tym bardziej, że będziemy prawdopodobnie szli w Statika albo w Rapid Fire Cannona. W sumie i to jest mocne. To jest fajne do puszowania. To jest dobre, bo zwiększa range. Patrząc na team, ten range niekoniecznie nam się przyda, ale jeszcze w sumie nie wiem. Dobra, trochę słabo to poszło. Muszę tak to zrobić, żeby nie stracić tego dużego gościa. Z farmą jak stoję 50 do 53, więc no. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Fuck. No, 1 za 1, no ale Vayne mnie zabiła. A tutaj killa złapał support.
Pinka potrzebuję na nią. Pink, bo w tym momencie, gdy ona znika, ja kompletnie nie wiem, gdzie ona jest. I nie mam zbytnio jak jej zaatakować. I to jest, wiecie, takie no trochę bez sensu. Przez to zginąłem, że ona właśnie użyła ulta, zniknęła.
I need to
A ja tak nie bardzo ogarnąłem. No mam ochotę zabić tego Thresha. No mam bardzo dużą ochotę go zabić. Ale Leona by musiała coś tu zrobić. No niestety.
Lie. There's always a way.
Dobra, niech to się puszuje na moją korzyść, chociaż już chyba raczej nie będzie po tym, co odwaliłem.
Lapel. Snacks.
Dobra, po pierwsze postawię tu warda. Po drugie zobaczymy, czy oni nie mają pinka. Niestety ten kaset nie daje mocno dupy. Ale może uratujemy sytuację. Może złapiemy killa. Jeśli nie mają tu jakiegoś warda i nie spotkam nagle jakiegoś z dupy typa, będzie git. No dobra. Powracamy do gry. Jakiś tu wardzik poszedł. Dobra, tego pinka ja muszę zostawić na teamfight.
We've got this covered.
Zaraz Leona mnie podleczy. On pinka nie ma, ma tylko zwykłego warda. Nie wiem, co tu robi ward na środku linii.
An enemy has been slain.
Dobra, ładnie zginął gdzieś na swojej dżungli, pięknie. Coś tam się dzieje. Ale muszę też patrzeć na moją linię, bo nagle jak za mną wbiją, to będzie trochę nieciekawie. Ja tu ich trochę pobejtuję. O, zginie, dobra.
Gouge Valor.
Tym razem nie ze mną te numery.
Slain an enemy.
Tym razem kupiłem na nią pinka. I to podziałało. Bardzo fajnie podziałało. Nie, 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 czekaj. Dobra, teraz. Holy shit. Holy shit.
I live.
Spokojnie, to ja to jeszcze ugram. Kassadin idzie. No coś ci się to nie udało, typie. Dobra, pięknie. Tylko pytanie, czy to mi Rengar nie skoczy.
Muszę mieć naszykowane E, żeby... A mogę nawet naciskać. Muszę tak sobie robić. To od razu odskoczymy, no nie? Pytanie, czy Statikk Shiv, czy to? To te 35 attack speed, 30 też. Ja, no dobra, to jest fajniejsze, bo daje możliwość puszowania. I kupimy sobie to. To jest fajne na nią. Ten itemik, chociaż ten Essence Reaver byłby fajny, znaczy Infinite bardziej mi tu by odpowiadał. Nadal jednak mam sentyment do tego itemu na tej postaci. Brakuje mi teraz pinka, w sumie mogę kupić, ale dobra, nieważne już. Kassadin biera farmę na bocie, to ja sobie wezmę farmę na midzie. Nie będzie trudno. Mid jest pusznięty. Spróbujemy pójść na topa. Spróbujemy. Nie wiem, czy to wyjdzie w ogóle. Idę tam, idę tam, gościu. Idę, lecę tam, no czemu cię nie bijesz? Jezu, można by zabić tego Rengara, panie, nie żyje, dobra. Po co ten flash? Ale po co? Dawaj jeszcze go. No masz heala. Nara. Ja tak niego. O. Dobra, nieważne, mam 7-1.
Stay alert.
W sumie nie wiem, czemu idę tak naokoło chamsko, ale postawię tu może warda. Czy to działa na wieżę? Nie działa na wieżę. No właśnie, bo Rapid Fire Cannon chyba działa.
Sometimes I feel that bird is showing team has destroyed.
O nie! Nie, <laughs> kurde. Mogłem już uciekać, to już to był taki overextend. Mocny overextend. Ale pójście w kryty tą postacią nie jest złym pomysłem, ponieważ im więcej mamy krytów... Czekajcie, czy to jeszcze działa? Willi, coś tam, sraty taty. Właśnie, cooldown tego jest zmniejszony przez... Im więcej mamy kryta, tym szybciej się pojawia ta pasywka. To jest fajna opcja, chociaż takie to jest losowe. Ale na pewno ten Harrier działa zdecydowanie lepiej niż przed reworkiem. To jest na pewno. W sumie stać mnie już, bo jakaś wieża padła. Także mamy 30% cooldownu. Potrzebuję jakiś lifesteal teraz. Fizz tam jest tylko jest feedowany, więc tak na dobrą sprawę jedynie co musimy zrobić, to zdjąć Fizza. Niby można tam trochę się obawiać, że jak pominę Vayne, to ona zacznie walić jakieś penty albo kwadry. Ale to raczej takie Dobra, pinków tu nie ma. Na dobrą sprawę mógłbym się zająć tą Vayne, bo jest kompletnie na solo. Łatwo do zdobycia. Znajdziemy już ją z tej strony, tutaj, gdzieś poszła. O, gdzie ona jest? Zaraz, ona tutaj jest, zobaczcie. Tutaj się czai. Dobra, Vayne, strup se miniony. Albo i nie. Coś taki miałem mały mindfuck po tym, jak ona mi nagle zniknęła, ale się domyśliłem, że mogę pójść w drugą stronę. Dobra, mamy ulti, więc to wykorzystajmy. Polecimy na szybko do Ramusa. Ale nie wiem, czy tam nasza pomoc będzie potrzebna. Nie bardzo. To puszniemy mida. Dobra, teraz możemy puszować. No dajcie coś tej Leonie zdjąć. Biedna tu walczy z minionem. Cholera. No, Vayne jest do spikowania, ale raczej tego nie zrobię zaraz. A Rengar jest na zabicie. Miał tu warda, nie wiem, czemu się nie wycofał. Dobra, lecimy tam. Lecimy tutaj.
You get the next one about.
Mam 8-2.
I live behind enemy lines.
Rzadko gram generalnie AD carry. A w sumie i tak mam wizję.
Valor.
O, ja się napracowałem, a ten chce zabrać. Tak to się szybko cofnę. Kupimy sobie to. Cholera, na buty mnie nie stać. I wracamy. Dobra, jeszcze kupię tego pinka w razie czego, żeby mieć na Vayne i jeszcze nawet wymienię sobie. Dobra. 123 farmy, Vayne 128. Z tym, że już dawno mnie tam na bocie zbytnio nie było. Ona ciągle tam siedzi i nic nie robi specjalnie. Quinn bot, come bot, please, okej.
Dobra, mam dużo movement speeda. Więc można tam polecieć po prostu. Ale to spieprzyłem.
Rampage.
3 za 2, no słabo jak na ten moment.
Enemy has been slain.
Mogę mieć na tego bota. Źle to rozegrałem. No dobra, Ace w sumie poszedł. Bo Tristera zainwestuję. No a to jeszcze trochę. Bo w Solę jeszcze 450 golda. Będziemy mieli inhibitor czy nie? Dobra, w tym momencie mam taki movement speed, że sobie mogę spokojnie polecieć na bota i to nie będzie długo trwało. No ale i tak tego bota nie spuszuję. Szkoda, że oni też chyba nie zrobią tego inhiba, bo Leona nie ma aż takiego damage'u. 20, 30, 100. No w sumie może zrobi.
Destroyed an inhibitor.
Dobra, my zrobimy ten bot.
An ally has been slain.
Tylko to chyba Rengar przyjdzie. Tam jest jakiś ping.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, tu jest jakiś Rengar.
Enemy has been slain.
Wow, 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 dude. Dude!
You have slain an enemy.
Mam reda, więc to też szybko pójdzie. I obecnie niszczenie wież jest zdecydowanie za proste. Zobaczcie, mieliśmy 3 miniony i we dwójkę zdążyliśmy puszczać całą wieżę. To jest też chore.
Double kill.
<laughs>
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nie wiem, czy iść midem, czy... A w sumie spróbuję to puszcząć.
A to już jest i tak koniec. Bo on mi stąd. Gdzie jest Vayne? I tak było, ta Leona była fajna, to mi się podobało, co ona robiła, więc dostanie teamwork ode mnie. Kassadin, pomimo że dostał w pierdy na midzie, to zobaczcie, wyciągnął lepsze staty niż nawet sam Fizz. Twisted Fate mnie zadziwił, bo wygrał topa. Jako taką. Nie wiem, czy tam Rammus gankował, czy co. Możliwe, bo ma dobre staty. Damage'u pewnie ja byłem najwięcej, później Twisted Fate, Kassadin, Rammus. U nich najwięcej Fizz, to logiczne. Vayne, o dziwo zadała dużo damage'u, myślałem, że trochę mniej. A pomimo, że miała takie staty, zobaczcie, to jej damage był całkiem ok, więc myślę, że jej wkład generalnie w team był w porządku. Poza tym, że no nie miała szans, tak, z Quinn, bo Quinn myślę, że kontruje dosyć Vayne tak spoko. Wystarczy, że kupicie pinka i ją rozwalicie bez problemu. Jak gracie Quinn? I Leona. No Leona była fajna. Mieliśmy dobrą kompozycję też, jeśli chodzi o team. Dużo CC, które Quinn bardzo lubi. Wystarczy, że no, tyle CC-ków wystarczy dla Quinn, bo to jest... Tak samo wziąłem Quinn ze względu na to, że Quinn jest dobra na Rengara. Po prostu on na ciebie skoczy, ty w tym momencie sobie odskoczysz, oślepisz go i gość nie ma praktycznie szans. Tak jest z każdym asasynem typu też Fizz. Od Nasusa też sobie mogę odskoczyć, chociaż Nasus no dosyć męczący jest, jeśli chodzi o Quinn. I w lejcie myślę, żeby mnie rozwalił. No ale z tego względu, że tak mocno pocisnęliśmy, to nie miał zbytnio możliwości się rozwinąć. I co, z mojej strony to będzie wszystko, także trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Może dajcie znać w komentarzach, jakim mógłbym czempionem następnym razem zagrać, to sobie może pomyślę, co sprawdzić, bo generalnie, jak sobie zobaczycie, to mamy wszystkie postacie, więc jestem w stanie sobie zagrać każdym. Wystarczy, że tylko napiszecie w komentarzach, kogo byście chcieli. Bo jak sami widzicie, to ja najczęściej gram Shaco, Quinn, Poppy. Poppy w sumie już nie grałem dobre parę miesięcy, ale grałem nią zaraz po reworku. Masterem tak mniej, Kindred ostatnio sporo grałem, Ezrealem kiedyś dużo grałem, Miss Fortune, zresztą AD Carry. Jak spojrzycie, to dużo grałem AD Carry, w chwili obecnej właściwie siedzę tylko w dżungli. Zobaczcie, moje match history to jest tak: dżungla, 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 Aram, Aram i tak do dżungli sporo Kindred się uczę grać. Shaco to pikuję, jak akurat mi bardziej odpowiada Shaco niż, bo też patrzę na to, jak mam kompozycję w teamie, to też staram się dobrać. No. I także dzięki wam wszystkim za uwagę jeszcze raz i trzymajcie się, dajcie łapki w górę, żeby ludzie widzieli ten filmik. <laughs> Także na razie, hej.